Cześć, ja jestem Michał, a to jest Natalia.
A razem jesteśmy Lamorożce Foto&Film.
Na wstępie przypominamy o zostawieniu subskrypcji oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco z nowymi sesjami.
A jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie lajka oraz komentarz. A dzisiaj pokażę Wam sesję stylizowaną w klimacie ślubnym.
I'm fed up with changes. Come pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. Cause I just wanna see the light.
Na dzisiejszej sesji byliśmy na zaproszenie Alicji, którą możecie kojarzyć z tego, że wykonała nasze logo oraz kurtki, a sesja odbywała się właśnie pod Łodzią w Młynku Tuszyn.
Dokładnie. I dodatkowo mieliśmy do dyspozycji trzy scenerie, które wykonali sceneria w tle. Jedną z naszych par była Magda oraz Krzysztof.
A drugą naszą parą był Alek oraz Wiktoria. A profile wszystkich osób, które współtworzyły tą sesję, możecie znaleźć w opisie.
Zapraszamy.
Zacznijmy od tego, że byliśmy świeżo po weselu, tak naprawdę wróciliśmy w środku nocy. Musieliśmy jeszcze pozrzucać ujęcia, naładować sprzęt, a z samego rana właśnie wyjechaliśmy do Łodzi, bo od nas też jest tam kawałek drogi.
No, z trzy cztery godziny musieliśmy jechać w jedną, jak i w drugą stronę, a dodajmy, że wszystko odbyło się jakby w ciągu jednego dnia. Gdy już dojechaliśmy i złożyliśmy cały nasz sprzęt, zaczęliśmy od pierwszego miejsca, od pierwszej scenerii, czyli tak naprawdę stołu z krzesłami, które właśnie przygotowali sceneria w tle, gdzie wykonaliśmy zdjęcia i film, ponieważ był tam cień, było to w namiocie, było zadaszone i nie raziło mocne słońce.
I na tym pierwszym miejscu właśnie naszą parą modeli była Magda oraz Krzysztof.
Później czekaliśmy, aż będzie troszeczkę zacienione na dworze, troszkę będzie więcej cienia, żebyśmy mogli zacząć zdjęcia i film na zewnątrz.
Tak, w tym czasie ekipa od dekoracji przestawiła kilka rzeczy i dokończyła właśnie całą tą stylizację na dworze przy tym mostku.
Gdy zaszło już trochę słońce, wyszliśmy na dwór i zrobiliśmy tam większość naszej sesji. Zaczęliśmy od takiej udawanej sesji ślubnej w trakcie ślubu. Mieliśmy właśnie świadków, Agata była urzędnikiem naszym, takim tymczasowym i zrobiliśmy właśnie tam kilka jeszcze takich ujęć wprowadzających do filmu.
Następnie zrobiliśmy troszeczkę rockowe kadry, ponieważ Wiktoria założyła glany, kurtkę, którą zrobiła Alicja i było widać właśnie na pierwszym planie buty, kurtkę, więc wyszły bardziej rockowe. I już na koniec tego miejsca wykonaliśmy zdjęcia z użyciem rac oraz konfetti.
Powinieneś tak tutaj, wiesz, swoją... Nie. Troszeczkę musisz z kosem stanąć, bo jak stoicie tak, ty stoisz tak, Wiktoria stoi tak i trzymasz tą nogę, to ona tak dziwnie jest w miejscu, nie?
Włączyłeś mikrofon?
Musicie tak troszeczkę się bliżej przytulić.
Czyli...
Tak spróbuj tak naturalnie, jak stoisz, weź tak złap i tak przy sobie, żebyś tak troszeczkę o swoją oparł. O, ty możesz troszeczkę się przybliżyć, tak wygiąć. I tu cię zasłonimy.
W sensie? Weź przytrzymaj tutaj od spodu, tak?
Tak delikatniej, no. I teraz pochyl do tyłu. Uciekł. Dobra. Dawaj. Śmiało te ruchy, o tak. A teraz do kółka się kręcisz dookoła. Takie obroty rób. Tylko głowa. Pamiętaj, nie robimy tak. Okej. Nie patrz na mnie, patrz sobie tak właśnie z kosem na bok. Właśnie takie uciny mają takie... Albo właśnie uśmiechy, to mają takie, wiecie. <laughs> Tak powiem, no, możecie właśnie sobie pokazać, wtedy będą takie... O.
To pani urzędnik.
Mój chłopak będzie twoim.
Trochę dziwne.
dwudziesty pierwszy wiek. Tak to działa, nie?
Ale...
Tak wyszło. Mam tam iść. Tak.
Ej, mi by się welon troszkę. Ej,
To moja siostra Agatka.
Cześć.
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 To możesz tam iść. E...
Udzielisz mi ślubu?
Tak. Być naszym urzędnikiem.
Gorzej jak ma takie prawo. To szybko papiery spisujemy i tyle.
No dalej mu nie obrączki.
Jedna rzecz może, czekaj.
Dobra, jeszcze teraz samą ten byś... Co, cofnij.
Tylko tak, jedna rzecz. Y... Nie trzymaj tak tą dłonią. Musi być widać obrączkę.
W sensie tak? Czy jak? Czy w ogóle, czy jak?
Masz tak od spodu.
W sensie, żebyś tak nie trzymała, bo nic nie widać, nie? Musi widać być obrączkę. O, tak.
Mhm, możesz wkładać.
Czy, czy, czy chcecie mm, spłacić kredyt na dom kryształy wasze życie wspólne?
Yy, mąż. Mąż.
Dobra.
Jeżeli nie jest w stronę ich, to nic się nie stanie.
Jakby sama końcówka dymie.
Uśmiechajcie się ładnie do siebie. Dobra, do przodu krok, bo was zadymiło. Do przodu, do przodu, do przodu. Bliżej siebie, bo jest dziura między wami. Do przodu jeszcze, bo znowu jesteście zadymieni. No już jest dym, leci, dobra.
Dobra.
Już zadymiło, no.
Na sam koniec udaliśmy się do strefy chilloutu. Był rozłożony dywan na piachu, postawione pufy, stoliki, parawan. Na parawanie wisiał właśnie napis Less Party.
I tam właśnie wykorzystałam Alicję, ponieważ chciałam na jednym kadrze mieć dwie panny młode. Także Wiktoria i Alicja we dwie mi pozowały i kadry wyszły zajebiste.
Babciu, to jest zajebiste!
Tutaj również użyliśmy rac, pomagał nam Szymon, właśnie będziecie pewnie mogli zobaczyć na filmie, jak biegał w lewo i w prawo z racami różnymi. Później jeszcze wzięliśmy na chwilę Alka, który razem z Wiktorią właśnie pozowali na ostatnich ujęciach właśnie w tej strefie chilloutu.
Mieliśmy jeszcze sobotnie babeczki, także to troszeczkę pozowali mi z tymi słodyczami, a na sam koniec chciałam, żeby Wiktoria dotknęła tą babeczką w nos Alka. Patrzcie w dół, o, tak o, bardzo ładnie. O, mega to wygląda. Jeszcze? Uprzedzajcie, bo chcę na Let's Party, poczekajcie. <laughs> To powtórzycie mi to zaraz. <laughs>
Dobra, weź odsuń się na chwilkę do tyłu. Jak powiem już, możecie patrzeć się w dół na razie, tak jak się patrzycie, a jak powiem już, to spojrzycie się w obiektyw. Już? Super.
Musi być ta kiecka. Co taka sztywna? <laughs> Śmiało, tak wiecie, to musi płynny być taki ruch.
Bo to wiecie, widać, jak to jest takie lekkie, takie...
A prowadzisz? To czego?
No, no, no. Dobra.
Ale żeby wyszło naturalnie, to trzeba to zrobić.
Słuchaj, ostatnie zdjęcie. <clears throat> Możesz zrobić co chcesz. <laughs>
<laughs>
Nie żartuję, naprawdę możesz to zrobić.
Mam to zrobić?
Możesz, nie? Jak się nie obrazi, Alek?
Obrazisz się?
Dawaj, mocno! No dawaj, mocno i wyciągaj, no to było widać. A ty to weź i oddaj teraz. Nie może tak być.
Nie, ja mam makijaż.
Dzięki. A ja nie, właśnie to jest ta przewaga, nie?
Tak, ty nie możesz, tak? Dobra, mamy to. Dzięki wielkie.
Na dzisiaj to już wszystko. Standardowo zapraszamy Was na nasze Instagramy. W opisie znajdziecie inne linki do naszych social mediów oraz linki do profili wszystkich osób zaangażowanych w dzisiejszą sesję. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!